Jesteśmy.
Już? Tak czy nie? Lewy profil, prawy profil, z przodu, z tyłu nie da rady. Brakują tylko numery, tak, prawda? Ale jestem taki, taki przepiękny dzisiaj. Dzień dobry wszyscy. Marco Ghia, żarty żartami, jesteśmy. Akademia Kulinarna Whirlpool, sanktuarium, dobre jedzenie. E, razem ze mną dzisiaj mam swój wierny przyjaciel Filip, który uwiecznia nasze, nasze po prostu e, filmiki, nasze receptury. Marco Ghia. Gotujemy z wami w domu. Pamiętacie, że wszystkie nasze filmiki możecie obejrzeć teraz tutaj na żywo na Facebooka, ale jeżeli nie zdążycie, nie macie czasu, chcecie później, możecie zawsze obejrzeć zawsze na Facebooka, bo zostają, na nasza strona internetowa w w w kropka akademia kulinarna whirlpool kropka p l lub na, kala, na kanał YouTube'owy. Kochani, błagam, jeżeli wam się podoba, zalajkujcie, udostępniajcie nasze filmiki, pokazujcie wasza miłość, dajcie dowód miłości. Jeżeli możecie całować, co najmniej ciuchy i like, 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 like i udostępnij, udostępnij, udostępnij. Ale co robimy dzisiaj? Sam nie wiem, nie, doskonale wiem. Robimy taki coś, e, oczywiście, że we Włoszech też zjemy, żeberka, tak? Jeden z najtańszych części mięsne, akurat wieprzowe, ale tak naprawdę jeden, który zawsze spowoduje, że nikogo nie wytrzymuje. Po prostu muszą to zjeść. Będziemy troszkę piekli, troszkę gotowali na patelni, troszkę tu, troszkę tam. Używamy takie troszkę e, składniki, które podrasują wszystkiego. Oczywiście nas król, wszystkie e, oleje Monini. E, do tego będę używał e, klasyko, czyli ten, co ma najbardziej e, taki normalny dla nas we Włoszech smak, bardzo równoważony. Będziemy używali troszkę tymianek, sól, pieprz, odrobina piwa, ciemne, ale jeżeli macie jasne, jeżeli macie czerwone, jeżeli macie niebieski, to będzie problem, to może być zepsuta, jeżeli nie jest e, coś specjalnego. E, używamy czosnek, czosnek, dużo czosnku, jak widzicie, dużo czosnku, także nie jest, jak zawsze mówię, przepis dla wampirów. E, cebulę. Jedna do pomagania trzymać nasze żeberka w piekarniku, a druga do smażenia.
Miód gryczany. Jestem uzależniony. Kocham Polskę za ten cud. Po prostu miód gryczany jest mój ulubiony. Eee, powolutku zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. Zaczynamy. Podziękuję jeszcze raz cała Polska za dowody miłosne, które dają nam. Włochy mają trudny czas teraz. Pisaliście wszędzie, że nam kochacie, że to wszystko i to. Ja mieszkam tutaj już więcej niż dwa dni. Słuchajcie, mojej e, piękna polszczyzna. Mieszkam prawie trzy tygodnie tutaj, jak ludzie mnie znają i zawsze krępowało mi miłości, które okazujecie, ale jeżeli chcecie pokazywać jeszcze więcej miłości, kupujcie włoskie produkty. Mówiąc to, zaczynamy. Tu, do nasza piękna miseczka dajemy odrobina musztardę, tak? Nie za dużo, bo mamy mały kawałek. Ja robię tutaj taka porcja do pokazywania oczywiście, tak? Potem oczywiście wy możecie robić więcej w domu. Dlaczego? No normalne do cztery osoby to jest około osiemset gramów. Pamiętamy, że tutaj część jest też kości. Odrobina miodu, tak? Miód i musztarda. Jeżeli chodzi o mięsa do pieczenia i tak dalej, to jest kombinacja bardzo trudna do przebicia. Ok, weźmiemy sól i pieprz. Tutaj. I teraz tak. Tu. Położymy na chwilę tu. Przygotujemy nasz mała brytwaneczka, żeby była tak jak trzeba. Weźmiemy nasza cebula. Korzeń kroimy, tak. Tu, ok. Chcemy, żeby było płasko, tak? Oczywiście wszystkie te kawałeczki, co ja tutaj zdejmuję, potem oczyszczę, przysięgam, i używam do wywaru, także to po prostu nic nie marnuje się. Ok, i teraz robimy tak. Raz, dwa, takie grube plasterki. Opla. Tu. Raz, dwa, trzy. Położymy to tu. Do tego dodajemy jeszcze odrobina Monini Classico, olio extra vergine. Ok, oliwa z oliwek, łyżeczka tu i nasze żeberka. Pierwsza rzecz, co zrobimy, weźmiemy dobry kawałek karta paglia Foxy, żeby wysuszyć, tak? Musimy wysuszyć nasze żeberka, żeby nie były wodniste i żeby lepiej cała nasza, powiedzmy tak, marinata się skleiła. Tu była taka warstewka skórka, biała skórka, została wyrwana już chyba od rzeźnika, ale Zobaczycie, jeżeli to nie jest tak, sami musicie tik i kawałek papier wyciągacie. I teraz tak, po prostu obtaczamy mięsa, tak. Nie boimy się troszkę brudzić sobie ręce, bo potem mamy tak, tutaj kawałek papieru i będzie sam raz. I teraz, no, ten kawałek papieru, co wezwaliśmy wcześniej, oczyścimy dokładnie ręce. Pieprzu. Najpierw tu, potem jeszcze tu. Odrobina soli. Nie za dużo, tak? To będzie pomagał nam nasze mięso pięknie karamelizować na zewnątrz. Zapalimy piekarnika. Ja mam tutaj fantastyczny, nowoczesny piekarnik Whirlpoola, ale funkcja termobiegiem. Stop, nie, przepraszam, góra, dół. dwieście stopni i czas. Ok, ok, ok. I proszę bardzo, robimy tak. Położymy nasze mięso tu, tak żeby była cyrkulacja, tak, w oba strony ciepła, nie dotyka na dole. Cebula jest bardzo odporna, także, bo ma dużo wody, ale równocześnie cebula będzie zabierała całe soki, które uciekają od mięsa. Więcej, jeżeli troszkę tłuszczu tutaj jeszcze rozpuści, wchodzi do cebuli. Cebule będą sam raz. Ok. Pamiętam, przypominam, co robimy. Co robimy? Chwilę, co robimy? Żeberka, pikantne żeberka klejące, tak? Sosem taki klejący, mm, taki super smaczny. Ok. Film, który teraz puścimy, ten live, ta receptura live możecie obejrzeć na nasza strona internetowa w w w kropka Akademia Kulinarna Whirlpool, live na Facebooka lub później na Facebooka lub w stronę naszej e, kanał YouTube'owy. Ok, idziemy, tak. Ok. Tu. I teraz godzinę. Potrzebujemy godzinę. Ok? Godzinę, ale my będziemy robili magię, ale w czasie, że robimy magię, musimy zacząć przygotować nasz fantastyczny sos. Tak? I co robimy? Tu. Do patelni. Oczywiście miodzio całe. Ok. Oczyścimy dokładnie. Ok. Miód. Ok. I teraz weźmiemy ostrego noża. Raz, dwa, trzy, Cztery. Cztery chyba wystarczy na taki. Ok. Zabieramy. Widzicie, czosnek łatwo jest e, taki obrać, bo jest jakby był zamknięty w środku e, bąbelka. Jak krusimy, jak potrzebujemy go, i tak potrzebujemy go tak cieniutko pokroić, to on od razu, ta skórka odchodzi i zostaje nam wszystko super czyste. Ok, lecimy szybciutko. Dokładnie tak.
Marco, Ula pyta, <clears throat> jeżeli będzie miała dużo więcej żeberek, kilogram, dwa, to ile czasu ma piec?
Tak, kochany. Cześć, Ula. Tak. Godzinę. Godzinę, godzinę. Potrzebujemy godzinę. Potrzebujemy godzinę, piekarnik musi być ciepły. Tak. Jeżeli masz termoobieg sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli na statyczny dwieście stopni, ja używam statyczny, bo to tutaj żeberka były troszkę nie za grube, także nie potrzebuję taką agresywną e, temperaturę, tylko raczej taka bardziej, bo wiadomo, że termoobieg jest taka funkcja, która prawie wypycha ten, ten ciepła do środku potrawy. I tutaj tak, zapalimy, tak, wygodny, tak, nasza siódemka, nasza płyta indukcyjna Whirlpoola, tak, ok, pieprz, tak, sól później. I teraz e, potrzebujemy ketchup, tak, do sosu jest sam raz, tak, raz, dwa, trzy, ok, fantastyka. Chcemy, żeby był troszkę gryzek, także używamy tabasco. Ja uwielbiam tego chipotle, który ma troszkę wędzony, ale jeżeli wy wolicie taki bardziej taki na przykład bez ten smak wędzenie, możecie używać taki tabasco normalny lub jeżeli wy lubicie naprawdę bardzo ostry, możecie używać habanero, są różne takie odmiany, zielony, czerwony, dużo, naprawdę dużo. I teraz tak, czekamy, że nabiera troszkę temperaturę. Ok. Jeszcze odrobina tutaj oliwa z oliwek, Monini, classico, tak? Nie za dużo. I zaczynamy powoli smażyć tego, tak? On musi brać troszkę temperaturę. Ok.
Tak, przypominam Wam, co robimy. Robimy pieczone żeberka najpierw w sosie taki musztardowo, miodowo, e, ketchupowo, e, piwny, taka sticky, taki klejąca do palcy, e, z tabasco, taki, taki zdecydowany troszkę taki pikantny, ok. Widzimy, tak jak tutaj. Idealne, idealne. Tak, żeberka. Smarowaliśmy e, miód, musztarda, sól, pieprz. Położyliśmy na cebulki i puf. I wkładaliśmy do piekarnika. Piekarnika funkcja e, góra-dół, dwieście stopni. Tak, to jest fantastyczne. Tutaj dzieje się, dzieje się, dzieje się. Ok, ja oczywiście e, jeszcze dodaję tą fantastyczną cebulkę. Tak, potrzebujemy ta słodkość w środku. Ok, super. Obniżymy troszkę temperaturę. Myślę, że pół cebula do tego, co my mamy, zupełnie wystarczy. Tak, i teraz z tej strony. Także wszystko jest cieniutko, przepiękne, fantastyczne. I tak zawsze zaczynamy. Czosnek, miód, tak, sól, pieprz, oliwa z oliwek, ketchup, tabasco. Po pięciu minutach dajemy cebulkę, tak. Dajemy nasza cebula. Fantastyczne. Ok. Teraz poczekamy do słowa minuta i będziemy dodali do tego jeszcze piwo, tak? Piwo, piwo, piwo. I potrzebujemy jeszcze jednym magicznym składnikiem, które mam tu. Turururu. Turururu. Jest tu, jest tu. Ok. Jeszcze potrzebuję łyżką miodu. Ok. Bo musi być zdecydowanie do strony słodkawej. Fajny jest kontrast pomiędzy pikantny, słodki. Ok. Tak. Troszkę sos. Ruszamy i teraz dajemy nasz piwo. Ok. Ja mam ciemne, ale wy możecie używać oczywiście Jasne, czerwony, jak powiedziałem, tak? Nie, nie, nie musimy mieć tego. Ok. Ruszamy dookoła. Tak. Czekamy, że bąbelkuje. Tutaj nasze żeberka oczywiście cały czas idą dalej. Jeżeli musimy piec godzinę, co musimy zrobić? Za pół godziny wyciągamy, obracamy. Także i jedna, i druga strona fajnie karamelizują i wkładamy z powrotem, tak? Piekarnik możemy ustawić tutaj czasy, e, takie wszystko zobaczysz. Ja teraz robię z wami, także nie mam jak się tutaj e, nie dopatrzyć. Wszystko będzie ok. Widzicie ten sos? Mm. Spróbujemy. Ohoho. Moim zdaniem potrzebujemy jeszcze troszkę to. I potrzebujemy Napoleona żoła, czyli małe tymianek, które lubi rządzić. Także musimy powolutku używać. Ok, tymianeczku. I oczywiście ja nie muszę tutaj wyciągnąć koniecznie. Krystyna, kochana moja, dasz mi to, co tutaj jest w tej małej brytwaneczki. Dzisiaj mam taki luksusowy pomocnik. Cześć, kochana, dziękuję. O, i to jest mniej więcej jak wyglądają żeberka, jaki wyciągamy po godzinie. Tak? To jest tak, jak wygląda cebula pod spodem. Widzicie, że ta cebula nasąciła się wszystkimi naszymi sokami, tak? Przypominamy, że tu daliśmy musztarda, daliśmy tego, tego. Ok. Idealnie tutaj na płyta. Z. Regulacja jest płynna, tak jak gaz po prostu. Nie jeden, dwa, trzy. Tak jakby by używał gaz. Fantastyczne. Tej cebulę kroimy tak na grubo. Ok. I wylądują tutaj. Nie chcemy tracić taki fantastyczny w ogóle smak. Ok. I to będzie też potrzebne do nas, żeby wszystko. Przypominam jeszcze raz, że jesteśmy w Akademii Kulinarnej Whirlpool. Ja jestem Marco Ghia. Ze mną cały tydzień gotuje Krystyna Kateze. Od czasu do czasu Emiliano Castagna też. Na pewno w weekendzie będzie nam po prostu dał popalić. I co? Co musicie zrobić, kiedy oglądacie tego?
Zalajkujcie i jest taki mały przycisk udostępniam. Klik, klik, klik. Także pomagacie nam rozpłynąć świat pełno miłości, gotowanie i fantastyczne po prostu e, jedzenie. E, co będziemy robili teraz? Nasze żeberka teraz są zimne, bo tutaj odpoczywali. Mamy tu nasz sos. Teraz kroimy ich, tak. Chodź mi tutaj. Chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Pojedyncze. Ok, pojedyncze. Pojedyncze. Widzicie? Perfekcyjne. I co robimy z tym? Wylądują tu. Wylądują tutaj. Widzisz? I tu. Z pięć sześć minut. Tak, podnosimy troszkę temperaturę, ale nie za dużo, nie chcemy spalić, ani po prostu. Pamiętamy, że w sosie mamy miodu, mamy takie elementy, które troszkę musimy dbać, żeby nie spaliło się, bo cukry od razu karamelizują i się robią tak idealne. Ok. Pokaż mi tutaj, że jesteś. Ok, mam to. I to dlatego muszą być pokryte z tym pięknym sosem. Ok. O, i tak musi się bąbelkować, bąbelkować, bąbelkować. Ok. Przypominam jeszcze raz, e, że jesteśmy razem tutaj w tej czasach, że gotujemy dla was w domu, tak? Skoro nie możecie przyjechać do nas, my przyjedziemy do was. Przez, e, dzięki też Filipa tutaj, który jest coraz lepszą kamerzysta, tak? Zobaczycie, jak tutaj bąbelkuje. Filmiki znajdziecie na naszą stroną facebookowa. Live są codziennie od jedenastej do osiemnastej. Ja i Krystyna Kateze, tak? A w weekendzie mamy special guest Emiliano Castagna, tak? I teraz tutaj, dzisiaj, oczywiście możecie znaleźć też na Facebooka, potem później w naszej stronie w w w kropka akademia kulinarna whirlpool kropka p l lub na strona YouTube'owa. Pamiętajcie, pamiętajcie, jak oglądacie interakcję. Chcemy wiedzieć, co myślicie, jak się czujecie, czy macie jakieś uwagi, czy myślicie, że możemy robić coś innego, czy chcecie, jak, macie jakieś życzenie, pytanie, które dotykają jakie, e, wasze e, kulinarne doświadczenia i chcecie po prostu naszą opinię, czy co po prostu możecie robić z tym. Także to wszystko da się zrobić. Bardzo miło i chętnie odpowiadamy. Mamy coraz więcej takich stałych fany. Ja mam, moja ulubiona oczywiście jest Dorotka, czteroletnia. Nie ukrywam. Mua, kochana.
Marco, Ula pyta, co oprócz ziemniaków polecasz do takich żeberek?
Tak? Słucham cię. Tak.
Z czym możemy je podać?
Może być nawet zielona sałata z vinaigrette, e, z oliwa, z oliwa extra vergine i po prostu taki sól, pieprz, sok cytryny, albo jak ja robię teraz, na końcu dajemy, bo to są ostatnie dwa minuty, parę łyżki ocet balsamiczny, ok, które naprawdę dają nam tego, co trzeba. Tutaj też niestety, niestety muszę powiedzieć, że taka receptura woła też, no troszkę pieczywo pasuje do tego też, żeby tak troszkę namaczać. Ziemniaki na pewno w każdej postaci, bo będąc taka mączyste są idealne. Widzicie ten sos, jak zmienił kompletnie swoją konsystencję. Dokładnie tak. Idealnie. Pak. Wyłączymy. I tak. Tu. E, mogą korzystać z tego, który już był pobrudzony, żeby przygotować potrawa. Raz, na chwileczkę. Widzicie, jak są pokryte, piękne, błyszczące, tak? Tak. Tak. I teraz tak. Tu. Mamy tutaj tej cebule, które zmażyliśmy. Mamy cebule, które się piekły dosłownie pod, pod żeberkami, także są... O, tak. I teraz raz, dwa, trzy i naprawdę tak. To jest dla prawdziwego łakomczucha. Ten kawałek zostawię tam dla Filipa, który po prostu tak mocno <laughs> się dopracował. Odrobina pieprzu na końcu i dookoła, tak? Bo tak lubię zapach tego wszystkiego. Marco Ghia, żeberka, styki żeberka, klejące żeberka z sosem piwny, Balsamiczne, e, cebulowe, no, troszkę ketchup, troszkę e, musztarda tutaj, miodu, to po prostu... A, pozdrawiam wam wszystkich, zapraszam. O godzinie siedemnastej będzie Krystyna i będzie robiła coś słodkiego z nutellą. Nutellą, rzecz, która nie można wytrzymać. Pamiętajcie, zalajkujcie, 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 udostępniacie, udostępniacie, udostępniacie. Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool kropka P L. Jutro rano, godzina jedenasta, będę z wami. Smacznego.